Cześć, Biznes na Boku, kolejny odcinek i w dzisiejszym odcinku będzie o produktyzacji. O czymś, co sprzedawcom spędza sens powieki, jest to dla niektórych ciężki orzech do zgryzienia. Postanowiłem więc, że odnośnie tej całej produktyzacji najlepiej spytam o kilka kwestii samo Allegro i na te pytania zgodziła się odpowiedzieć w formie wywiadu Kasia, która jest właśnie odpowiedzialna za produktyzację w serwisie. Więc zapraszam. Dziś na kanale Biznes na Boku goszczę Kasię z Allegro, no, która jest odpowiedzialna, no właśnie Kasiu, jakbyś się mogła przedstawić?
Za co jestem odpowiedzialna? I jestem odpowiedzialna za komunikowanie zmian, jakie dzieją się na Allegro. Tak szerzej mówiąc, w Allegro pracuję od 5 lat. Od 2 lat zajmuję się właśnie tą komunikacją, głównie tematem katalogiem produktów Allegro, czyli tak jak mówisz, produktyzacją, parametrami, ale też dla wyważenia komunikacją zmian na Allegro lokalnie.
No i właśnie, kwestia tej produktyzacji, no bo wokół tej produktyzacji ostatnio zaczęło się robić coraz głośniej, szczególnie od 1 sierpnia. No i coraz więcej ten szum cały też wynika z tego między innymi no przez te zmiany, no, które powodują, że oferty jakby konkurencji są widoczne w ofertach sprzedawców, tak? I w naszych ofertach jakby. I no nie jest to dla sprzedawcy bardzo przyjemne zjawisko, więc Kasiu, no wytłumacz mi proszę, jaki jest w ogóle cel i sens tej całej produktyzacji, która no, odbywa się aktualnie na Allegro.
Okej, zanim zaraz powiem, po co to robimy, to powiem tylko jeszcze, dopowiem, co robimy, bo tak naprawdę oprócz tego, co powiedziałeś, czyli wystawiania ofert widoczności, tak naprawdę my zmieniamy całe Allegro. Ten świat aukcyjny, który kiedyś był na początku, potem świat ofertowy, my urośliśmy bardzo i to zaczęło przeszkadzać kupującym. Badamy się na wszelkie możliwe sposoby i w tych badaniach wychodzi nam, że kupujący mają problem ze znalezieniem tego, czego szukają. I tak naprawdę to był główny powód tej całej zmiany, żeby ułatwić kupującym wyszukiwanie produktów, pomóc im porównać oferty na ten produkt, a nie utrudniać zakupy tym, że muszą przerzucać setki stron z wynikami wyszukiwania. Także robimy to dla kupującego, żeby do nas przychodzili, żeby nie uciekali z ofert sprzedających na Allegro. No i robimy to też docelowo dla sprzedających, którym tak naprawdę ułatwiamy sprzedaż. Ja powiedziałam na początku, że skomplikowane jest sprzedawanie na Allegro. To <laughs> przez te 5 lat pracy ze sprzedającymi idzie zauważyć. Przez moje lata też pracy na Allegro jako sprzedający też zauważyłam. Chcemy zrobić coś takiego, że na tym Allegro nowym, produktowym, do którego chcemy dojść w 2024 roku, punkt wejścia będzie na tyle prosty, że każdy będzie mógł sprzedać na Allegro. Teraz też każdy może sprzedawać na Allegro po określeniu konkretnych warunków po spełnieniu. Ale z drugiej strony przygotowanie samej oferty, zebranie danych do tej oferty jest bardzo pracochłonne. My chcemy w tym docelowym świecie to zdjąć z barków sprzedających i żeby im ułatwić tak naprawdę zarządzanie tą sprzedażą i to, jak oni szykują swoje oferty, dać im komplet danych, żeby mogli się dobrze przygotować. Tyle. To dosyć rozległe tłumaczenie, ale na tym to polega, że tak naprawdę chcemy usprawnić działanie Allegro, I chcemy ściągnąć więcej kupujących, co powinno zadowolić.
Okej.
I teraz przechodząc do twojego pytania, bo tam był aspekt tej widoczności. Ja lubię dużo gadać, to wybacz. Tak naprawdę ten cel, jakim jest umożliwienie kupującemu porównania wszystkich ofert na ten produkt, właśnie realizuje to, że my kupującemu pokazujemy wszystkie oferty, które są powiązane z tym produktem. Patrzymy na cenę, patrzymy na czas dostawy, ale głównie patrzymy na jakość. Więc tak już dochodząc do sedna, ten, który ma dobrą jakość, który jest w stanie zapewnić swoje dobre warunki sprzedaży dla kupującego, no będzie tym, którego będziemy pokazywać, nie? Albo który będzie najatrakcyjniejszą ofertą i rzeczywiście no, do niego będzie trafiać ten ruch. I to, że ten ruch jest wyprowadzany, no to to jest też dla klienta, żeby on sobie mógł porównać wszystko, bo są klienci, którzy chcą mieć krótką ścieżkę, kupują, przechodzą, mają to w domu, a są tacy, którzy poszukują. No i nie możemy ich pozbawiać takiej możliwości. A żeby to wszystko było ładnie pogrupowane, to żeby ich nie wypychać z powrotem na tą dużą listę, no to umieszczamy te inne oferty na dany produkt właśnie w tym miejscu.
Dodam, że no, ci sprzedający przez to właśnie są tym lejkiem marketingowym dla ofert innych sprzedawców przez tą produktyzację. I w związku z tym, czy nie boicie się na przykład, że no z uwagi, że ten budżet na Allegro Adsy na przykład będzie przepalany, to nie boicie się, że no sprzedawcy będą uciekać od adsów, no w związku z czym no wasze może przychody z tego tytułu też będą mniejsze?
Wiesz co, z całym promowaniem, również z adsami, tak jak powiedziałam wcześniej, zmiana wpływa na wszystkie aspekty działania Allegro. Więc my te elementy również będziemy stosować do tego produktowego świata. Na ten moment adsy, na tyle, na ile wiem, i tak wyświetlamy w ramach adsów tę ofertę, dla której sprzedający wykupił kampanię. Jeżeli mamy taką sytuację, że pod tą ofertą są zgrupowane inne do tego samego produktu, no to my i tak nie pobieramy opłaty za kliknięcie w ten link. Docelowo my chcemy właśnie na tyle adsy dostosować do tego produktowego świata, rzeczywiście one będą lepiej trafiały we frazę wyszukiwaną. Bo teraz wiadomo, że mamy budżet, jeżeli ten budżet spełnia warunki, no to ta reklama się wyświetla. Czy jest na tyle trafna, że kupujący w nią kliknie, no to już po prostu ten element chcemy dopracować, nie? Żeby rzeczywiście te reklamy były bardziej trafne, ergo się klikały, ergo się sprzedawały, czyli rzeczywiście ten zwrot z tej inwestycji jest wyższy niż teraz, bo w tym kierunku chcemy iść. Także cóż mogę więcej o adsach powiedzieć? Pamiętamy o nich i na pewno będziemy zmieniać, no i nie tylko adsy, wszystko przejdzie transformację. Z tym, że te są elementy najbardziej widoczne dla sprzedającego, dlatego pewnie o to pytasz, nie?
Dokładnie, dokładnie. Bo wiesz co, bo jeszcze tak, no bo cały czas widzę, że trzymasz się tego strony takiego kupującego. Okej, kupujący powiedzmy zyskają, łatwiej znajdą ofertę, tą, którą interesuje, no ale kosztem sprzedawcy właśnie, co sprzedawcy zyskają przez tą produktyzację?
Znaczy nie powiedziałabym, czy kosztem sprzedawcy, ale w kontekście sprzedających, no to tak naprawdę te korzyści możemy podzielić na takie trzy grupy. I pierwsza grupa to jest proces wystawiania oferty. My chcemy, żeby elementy, które są związane z produktem, czyli nazwa, parametry, zdjęcia, opisy, pochodziły z katalogu. Przez co sprzedający wystarczy, że da nam tylko jedną daną, która identyfikuje ten produkt, jak na przykład GETIN, bo wiadomo, że to jest parametr, którego wartość rzeczywiście coś nam mówi o produkcie i my zasilimy ofertę wszystkimi danymi, czyli tak jak wspomniałam wcześniej, nie ma już potrzeby szykowania, zamawiania opisów, nie ma potrzeby robienia sesji zdjęciowych, ponieważ te dane będą pochodzić z baz producenckich na przykład lub od innych sprzedających, którzy założyli nam produkty. Więc znacznie przyspieszamy i ułatwiamy proces wystawiania już na teraz taką korzyścią, bo tak naprawdę ja mówię o korzyściach, które przyjdą później i dlatego też sprzedający tak sceptycznie podchodzą do tego projektu, ponieważ oni nie widzą korzyści na teraz, a widzą, że mają multum pracy. Z tym, że te korzyści się będą rozwijać wraz z tym, jak my będziemy już przepięci na te właściwe dane i zmienimy to Allegro. No, na teraz, jeżeli chodzi o wystawianie ofert, my wrzucamy tylko część danych, czyli parametry i już wyliczyliśmy, że czas wystawienia oferty przez formularz zmniejszył się o 20%. Więc to będzie postępować, im bardziej będziemy przechodzić z tego świata ofertowego w produktowy, tym korzyści będą bardziej widoczne. Jeżeli chodzi o widoczność, czyli to jak wyświetlamy oferty, no to po pierwsze uzupełniamy parametry, czyli te parametry, które są na filtrach, one są uzupełnione, czyli klient może szybciej, łatwiej znaleźć ofertę. Musimy pamiętać, mamy na Allegro 260 milionów ofert, celujemy w 2 razy więcej, więc ten problem tej dużej ilości, tej masy do przerzucenia by narastał. I teraz kupujący już sobie radzą w ten sposób, że filtrują oferty. I filtrami tak naprawdę są parametry, które są wypełnione w ofercie. My uzupełniamy te parametry dla sprzedających, więc te oferty po zaznaczeniu konkretnego filtra są dostępne dla kupującego. Inaczej sprzedający, no zauważyliśmy tendencję, inaczej zbadaliśmy to, że te parametry są uzupełniane w takim niezbędnym minimum, no bo jednak proces wystawienia jest dosyć długotrwały, no i tam tych pól jest naprawdę dużo do uzupełnienia. Także my już teraz obcinamy czas wystawienia o 20%, więc to będzie rosło, jak będziemy dorzucać zdjęcia, będziemy dorzucać opisy i całą resztę związaną z produktem. To była widoczność, a teraz takie korzyści na teraz. Na teraz mamy kryterium w jakości sprzedaży, czyli tak naprawdę jakość sprzedaży najważniejsza rzecz, na której powinni się skupić sprzedający. Można sobie dobić dodatkowe punkty właśnie za to, że oferty są skatalogowane. Nadal mamy miarę w obszarze atrakcyjności oferty, gdzie rzeczywiście punktujemy to połączenie z katalogiem. No a wiadomo, jakość przekłada się na trafność i na wyświetlanie i tak dalej. Właściwie jakość bierze udział w większości procesów, jeżeli chodzi o sprzedającego. Druga rzecz, mamy takiego badge'a, takie oznaczenie supercena i mamy możliwość wyświetlania tego dlatego, że mamy informację o tym, jaka jest cena w ofercie i możemy ją porównać z innymi ofertami. Jeżeli gdzieś one są zagregowane pod jakimś bytem, jakim jest produkt, jesteśmy w stanie na tej podstawie wyliczyć tą supercenę i dać to oznaczenie. Tutaj ostatnio policzyliśmy 43% wzrasta sprzedaży z oznaczeniem supercena. I to są dane chyba sprzed miesiąca, nie wiem, czy teraz by to nie wyglądało nawet lepiej.
Co jeszcze tak przyszłościowo? No wszystkie nasze kampanie, jak Black Week, Smart Week, chcemy oprzeć też na tych danych z katalogu. Także no to będą miejsca, które będą pobierały dane o produkcie i to, czy oferta jest z nim spięta, czy nie. Więc jeżeli te oferty mają być widoczne w tych miejscach dodatkowo, no to też powinny być skatalogowane. Więc no, tak naprawdę ta widoczność wcale się nie zmniejszy, po prostu zmieni się ścieżka i też musimy zmienić trochę postrzeganie sprzedającego na temat oferty, bo on tak naprawdę teraz będzie się zajmował warunkami sprzedaży, a nie budowaniem całego produktu, bo to już będzie u nas w katalogu i tym będziemy zasilać te oferty. Trzeci obszar to jest zarządzanie sprzedażą i myślę, że tutaj najwięcej będzie się rozwijać, bo właśnie dzięki danym będziemy w stanie wystawiać zaawansowane statystyki. Już teraz mamy przegląd cen, to jest taka opcja, która pozwala właśnie, w której informujemy, za ile się sprzedaje dany produkt, na ile się sprzedawał na Allegro, w jakim sklepie się ostatnio sprzedał, za jaką cenę. Będziemy to rozbudowywać. Też planujemy na koniec tego kwartału wprowadzić taką usługę, opcję, jaką będzie, nie wiem jak to będzie nazywać, ale generalnie będziemy dawać wskazówki asortymentowe. Na początek będzie to dla sprzedających po API, czyli po prostu będziemy wskazywać, że hej, ten produkt tutaj i tutaj się sprzedaje, klienci go szukają, weź, zastanów się, czy nie warto go dorzucić do swojej oferty. I w tym kierunku będziemy szli, że sprzedający nie będzie robił zdjęć i pisał opisów, tylko będzie analizował dane i na ich podstawie stwierdzał, jakie warunki ustalić. Co jeszcze mamy bazujące na katalogu? No to mamy One Fulfillment i to jest ciekawa sprawa, tak naprawdę chcemy też domknąć ten cykl sprzedaży na Allegro, czyli z jednej strony ułatwiamy sprzedaż, bo wystarczy zeskanować EAN i my zasilimy ofertę danymi z produktu. Stałe warunki sprzedaży sobie ustawiasz na koncie, czyli tak naprawdę przypisujesz do wszystkich ofert, no i realizacją zamówienia zajmuje się Allegro. I kółeczko się zamyka. No my możemy robić fulfillment też, jeżeli mamy dane o produktach, a te dane mamy z katalogu. Także no, chcemy w ten sposób rozwijać Allegro. Tych programów pewnie będzie jeszcze więcej. Także tych korzyści jest dużo, tylko że one są dosyć rozdrobnione. Nie jest tak, że cała pula sprzedających z nich skorzysta, ale też one będą się rozwijały i będą dochodzić nowe. Także nie jest problem.
Okej. Znaczy, to grubo powiedzmy, no wyczerpałaś ten temat, aż chyba zaraz będę musiał sobie go przewinąć jeszcze raz <laughs> i po kolei sobie go przesłuchać.
Może
No natomiast wspominasz tu właśnie w tej produktyzacji, bo wymagany jest EAN, tak? Od 1 sierpnia powiedzmy trzeba podawać te EANy i są ale kategorie, gdzie ten EAN no nie jest wymagany, ale produkt jest jakby połączony z ofertą, czy z tym katalogiem produktów. No i czy w tym wypadku te oferty też będziemy musieli, nie wiem, dogrywać jakby EAN albo jakoś go dodawać? No czy takie oferty po prostu dalej będą przechodzić przez system?
Okej, więc co się wydarzy 1 sierpnia? To będzie to, że każda nowa oferta będzie musiała być skatalogowana, czyli po prostu połączona z produktem. O co chodzi z tymi EAN-ami? Chodzi o to, że my EAN-u, Getinu wymagamy w kategoriach, gdzie dla danego asortymentu on jest dostępny. Widzieliśmy, że jest nasycenie wartościami w tym parametrze, czyli sprzedający są w stanie go podać dla tego asortymentu. Jeżeli mamy kategorię, na przykład w modzie, gdzie my mamy w parametrach identyfikujących, czyli tych, na podstawie których stwierdzamy, że ten produkt to ten produkt, markę i rozmiar, no to nie będziemy dodawać tego EAN-u, bo mamy sygnały od sprzedających tego asortymentu i też to jest ze strony naszego biznesu, że oni nie są w stanie tego EAN-u uzyskać, co jest zrozumiałe, bo na przykład takiej sukienki, która jest w 5 rozmiarach, w 10 kolorach, no to rzeczywiście ta liczba tych EAN-ów robi się duża. Ale jeżeli mamy elektronikę, gdzie producenci nadają getiny, no to to jest dla nas, tak powiem, przesłanka, żeby rzeczywiście tego getinu wymagać. Więc to nie będzie tak, że my nagle zaczniemy zmieniać, krótko mówiąc, tą identyfikację, czyli zmieniać te parametry, na które patrzymy, kiedy sprawdzamy, z jakim produktem mamy do czynienia, tylko po prostu jeżeli mamy w danej kategorii ustalone, że będziemy wymagać przy wystawieniu numeru getin, czyli EAN-u, no to ten EAN trzeba będzie podać. Jeżeli tego EAN-u nie ma, no to nie będzie też obowiązku, żeby zasilać te oferty tym getinem, nie?
Mhm. W ten sposób.
To właśnie całe skomplikowanie tego projektu polega na tym, że wszystko zależy od konkretnej kategorii, od parametrów, które na niej mamy i od parametrów, na które my patrzymy, identyfikując produkty.
Okej.
Nie? Właśnie nie ma takiego globalnego rozwiązania, globalnej odpowiedzi dla całego Allegro, bo to wszystko, jedyna słuszna odpowiedź to zależy.
No tak. Okej, a właśnie, a co z używanymi rzeczami? Czy tu również musimy podawać EAN-y?
W zależności od kategorii, nie? Bo nadal skręcimy się wokół tego samego.
Okej.
Każda oferta, żeby w 2024 roku była widoczna dla kupującego, musi być skatalogowana. Nieważne, czy jest w stanie nowym, czy jest w stanie używanym. I teraz dochodzimy niżej. Jeżeli mamy kategorię, gdzie GTIN EAN nie jest wymagany, no to nie trzeba go podawać dla nowych i dla używanych przedmiotów, ale jeżeli mamy kategorię, gdzie ten GTIN jest wymagany, no to wskazując stan nowy albo używany i tak trzeba będzie go podać. Co jest o tyle kłopotliwe i wiem, że sprzedający właśnie tu zgłaszają takie problemy, że nie mają go skąd uzyskać. No tutaj najlepiej się skontaktować z producentem albo oficjalnym dystrybutorem, kimś, kto te EAN-y, te GTIN-y może tak naprawdę nadawać.
To jeszcze przyczepię się trochę może tego lejka marketingowego <laughs> poprzez właśnie tą produktyzację i no część sprzedawców, żeby wypaść z tego lejka, na przykład na GS1 kupuje sobie pulę kodów, tak, właściwie podpina ten produkt pod swoje oferty, żeby się wypiąć z ofert innych tych sprzedawców, z tego jakby katalogu, z tej całej produktyzacji, żeby nie być razem z innymi sprzedawcami widoczny. No i czy nie uważasz, że to właśnie przez tą produktyzację to działanie jeszcze no, bardziej się nasili na Allegro i no nie wiem, zrobi się jakiś taki trochę większy przy tym bałagan?
Znaczy, przez tyle lat pracy ze sprzedającymi mogę powiedzieć jedno, że wiem, że są kreatywni i zawsze znajdą rozwiązanie na to, czego my od nich oczekujemy. Powiem tak, no to nie jest korzystna sytuacja, żeby oni tak kreowali duble dla każdego, bo tak naprawdę klient widzi powielone produkty, sprzedający, który gdzieś wchodzi do tej puli, którzy wystawiają ten produkt, nie wie, z którym produktem się podpiąć. No i my mamy problem z dublami, że tak naprawdę nikt nie korzysta.
Chyba że ten sprzedający, ale to też chyba ta korzyść nie jest aż tak wymierna, który tworzy sobie tego dubla i się podpina do tego. Co my chcemy robić? My w najbliższym czasie właśnie będziemy bardzo się skupiać na duplikatach produktów i będziemy się starali znaleźć jak najwięcej takich produktów, które rzeczywiście mają te same parametry. Generalnie nie rekomenduję tego robić, bo w pewnym momencie i tak te produkty zostaną scalone. Więc ta cała praca w nabywanie kolejnego kodu, żeby się tylko i wyłącznie odpiąć, trochę straci i środki, i sens. Bardziej ja bym się skupiła po prostu na, wydała te pieniądze powiedzmy na to, żeby jakieś lepsze warunki sprzedaży dla kupującego, żeby rzeczywiście trafić na tą ofertę, która się pierwsza wyświetla pod produktem, a nie kombinować z robieniem bałaganu. No nazwijmy to w ten sposób, bo tak to wygląda.
Okej, to ja jeszcze się odniosę do jednej rzeczy, o której powiedziałaś, te łatwiejsze wystawianie dla sprzedawcy, tak? No i ja mam tu takie pytanie odnośnie zdjęć, no bo co w przypadku, kiedy używamy zewnętrznych narzędzi, na przykład przez Baselinkera czy tam przez API wystawiamy, pobiera nam te zdjęcia z katalogu produktów, tak, które tam ktoś dodał, które niby możemy używać, no bo tak to wygląda, że produktyzacja ma nam ułatwić wystawianie. No ale po czasie dostajemy maila, że zgłasza się jakiś opiekun marki, który nie wyraża zgody na to, albo że nie mamy praw do wykorzystania zdjęć w naszej ofercie. No i taka aukcja jest jakby przez Allegro usuwana, niektórzy tam dostają może tam jeszcze punkty karne czy ostrzeżenie. I co w tym wypadku, no czy mogłabyś się do tego odnieść, jak to w takim razie mamy zrobić my sprzedawcy?
Wiem, że takie sytuacje się zdarzyły, że te zdjęcia były niezgodne z regulaminem i rzeczywiście te oferty zostały zakończone. No my zatkaliśmy tą dziurę, w której wrzucaliśmy do oferty, niezależnie od tego, czy są zdjęcia w galerii, czy nie, tym, że sprzedający musi, jeżeli nie poda jedynie swojego zdjęcia, czyli nie dorzucamy zdjęć przez formularz wystawiania, to po pierwsze. Po drugie, przez API z pliku też wyłącznie, jeżeli dostaniemy pustą galerię. Więc no, załataliśmy tą dziurę po naszej stronie, no ale też nie mamy wpływu, jak integrator swoją integrację rozwija. Także na ten moment nie odnotowaliśmy już takich przypadków, ale rzeczywiście przyznaję się, że się zdarzyły. Teraz posprzątaliśmy, no i nie powinny mieć miejsca, bo też mamy więcej informacji na temat tego, skąd te zdjęcia rzeczywiście pochodzą. Także no, chyba już nie, więc nic więcej nie mam do dodania w tym temacie.
Okej. To jeszcze tak, ja na przykład jako sprzedawca no, wolę poświęcać czas na wystawianie nowych ofert niż poprawianie starych. No i wiem, że wy do końca 2024 roku chcecie tą całą produktyzację jakby zamknąć, tak? Bo to już jest informacja w mailach. No i tak, i czy no w tym czasie sprzedawcy powinni się jeszcze na coś przygotować, aby no już zrobić jedną rzecz, a porządnie, a nie, że na przykład w 2023 no znowu będzie coś do poprawy i znowu te roboczo godziny trzeba będzie, żeby tak powiem, nadrabiać.
No kumam, że coś sobie znowu wymyślimy.
Tak, to pytanie jest bardzo słuszne i tak przemyśliwując, co mogliby jeszcze sprzedający zrobić, żeby rzeczywiście zrobić to raz, a dobrze, no na ten moment na pewno kategorie ofert, bo tak naprawdę produktyzacja, katalogowanie opiera się na parametrach i na kategoriach. I jeżeli w ofertach mamy kategorie pozostałe, to z naszej perspektywy nie ma tam parametrów, to są takie worki na asortyment i ta kategoria pozostałe nie sprawdza się absolutnie w procesie katalogowania Allegro. Dlatego jeżeli macie oferty w pozostałych, warto zgłosić zmianę kategorii, wybór lepszej kategorii, która ma lepsze parametry. To też się tyczy, żeby po prostu przejrzeć oferty, czy te kategorie przypisane przy wystawianiu powiedzmy 5 lat temu nadal mają rację bytu. Ostatnio nagadane, mam taki wątek ze sprzedającymi i tam wpadł taki fajny przykład, że ktoś wystawiał kartony, takie do skrytek impostu, do wysyłki w dziale dom i ogród kartony, a tam parametr rodzaj, przeznaczenie i kolor. A choć zależało na tym, żeby nazwa wyświetlała się prawidłowo, czyli jakiej wielkości tak właściwie jest to pudełko i do której skrytki wejdzie. No ta kategoria nie dawała takiej możliwości, dlatego te parametry i te nazwy były takie, a nie inne. Jest kategoria w firmie i usługi, gdzie mamy generalnie pakowanie, kartony i tak dalej i tam mamy szerokość, wysokość, głębokość. To są parametry, które się przydają do tego asortymentu i tak naprawdę jedyną rekomendacją do takiego sprzedającego jest: hej, weź, przenieś swoje oferty do właściwej kategorii, parametry będą lepsze i będziemy mogli wyświetlać nazwy na podstawie parametrów, które rzeczywiście odpowiadają temu produktowi. Także dużo pracy, jeżeli chodzi o kategorie, znaczy inaczej. Przyjrzeć się kategoriom, przyjrzeć się wartościom w parametrach, czy nie ma inny brak, nie wiem, nie dotyczy, nie mam pojęcia, różne tam wartości nam wpadają, żeby rzeczywiście to były wartości, które odpowiadają produktowi. Żeby spróbować, jeżeli się nie ma tych wartości, skontaktować się z producentem, żeby rzeczywiście to katalogowanie przeszło no, jak najmniej bezproblemowo.
Okej, Kasiu, no ja na chwilę obecną więcej pytań nie mam, na pewno pojawią się, to wyjdzie w praniu, jak to się mówi. Jeśli widzowie mają jakieś pytania odnośnie tutaj produktyzacji, które nie zostały poruszone, no to warto zadać je w komentarzach. Ja myślę, że tam w wolnej chwili Kasia lub ktoś z zespołu by się tam pod tymi komentarzami odniósł. To dziękuję Ci jeszcze raz, Kasiu, za rozmowę. Ja dziękuję widzom, że byli z nami. No i co? W dzisiejszym odcinku to już wszystko i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
Cześć.